Szampański nastrój marszałka udzielił się Sejmowi i minister Agnieszka Dziemianowicz-Bąk nie mogła zacząć prezentować ustaw, gdyż było głośno i nawet marszałkowie zamiast prowadzić obrady rozmawiali.
Szanowny Panie Marszałku, szanowne Panie i Panowie Posłowie, Wysoka Izbo. Mam poczekać. Dobrze. Poczekamy oczywiście na pana marszałka. Widzę. Już widzę. Dziękuję, panie pośle.
Pani minister, ja myślę, że chwileczkę poczekajmy. Szanowni państwo, proszę przenieść rozmowy w kuluary, ponieważ na mównicy, jak nie wiem, czy państwo zauważyliście, jest już pani ministra i chciałaby przedstawić projekt bardzo ważnej ustawy. Proszę przenieść rozmowy w kuluary. Pani minister, ja myślę, że zrobimy dwie minuty przerwy, bo inaczej.